Sobie te drony wymyśliłam już dobry rok temu, że je zrobię. I wtedy tak naprawdę nie czytałam nic o dronach. Pierwszy raz usłyszałam, że w ogóle są. Na dodatek raczej znałam te drony pod względem takim, że to są takie maszyny, które ułatwiają jakieś badania. Zresztą po to powstały. One miały służyć jak zwykle człowiekowi ku dobru, ale się ta technika przemieniła w militarną stronę. Tak często bywa z odkryciami naukowymi, z różnymi wynalazkami. A ponieważ ich główną taką cechą, która tak frapuje, to jest bezzałogowość, to, że to są urządzenia, w których człowiek nie jest obecny, de facto jest, ale gdzieś tam o wiele dalej. Ja myślę, że one są takim symbolem naszych czasów, gdzie w komputerach niby jest człowiek po drugiej stronie Facebooka czy czegokolwiek, ale nie ma go jednak. Więc jest to chyba taki bardzo nośny symbol w tej chwili tego, co się z nami dzieje, takiej bezosobowości.
Uważam, że fotografia to nie jest tylko właśnie płaski prostokąt papieru, na który naniesione są jakieś tam wartości wizualne, ale fotografia to również jest obraz ruchomy. To jest również obiekt, który może poszerzyć albo pogłębić odbiór i może być również dla odbiorcy bardziej interesujący. Mnie ostatnio fascynują właśnie tego typu realizacje, które są takimi obiektami z pogłębioną jakby możliwością interpretacyjną treści czy tematu, który chcę zawrzeć w tych obrazach. W tym przypadku akurat dotyczy to starego filmu i strzępów jakiegoś tam obrazu fotograficznego, który pozwala nam na taką refleksję na temat tożsamości autora tego lub tożsamości obrazu, który gdzieś tam kiedyś został zarejestrowany, i próba zmierzenia się z przywołaniem tych obrazów do życia lub zachowaniem ich na dalszy czas, no to dla mnie była to fascynująca przygoda.